Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku zostanę najlepszym siatkarzem na świecie w najlepszej grze siatkarskiej na Robloxie. Nie przedłużajmy, ale najpierw zostaw subika, łapeczkę w górę i przechodzimy do pierwszej gry, żeby przetestować tą oto najlepszą grę siatkarską na Robloxie. Proszę widzowie, jestem w grze. Ja widzę, że oni tu piłkę tako podają. A tako, czekajcie, ja chcę wziąć. Czekajcie, chcę odbić piłkę. To w ogóle jakoś... A, dobra, nasza piłka, 25-25. W ogóle dziwi mnie to, że jakby nie zaczyna się od początku. Nasza piłka, okej. Aha. Dobra, oni zaczynają, trzeba teraz odbić. Muszę być przygotowany. Nie. Co się stało? Aha, oni wygrali. 27-25. Aha, okej. Oj, oj, zaczęła się inna gra, my już straciliśmy jeden punkt, oni serwują. Muszę teraz odbić pod Q. Odbić jakby tak do góry, wiecie. A, dobra. Zmisował, czyli nasza piłka teraz. Tak, dobra, nasza piłka. On zaczyna. Uderza. O, dobra, nasz punkt. Możemy Q set i bump. Takie uderzenie, wiecie, od dołu. Dobra, muszę to złapać. O, wybiłem do góry. Bierz to. Dobrze. Gdzie jest piłka? Tu jest piłka. Odbiłem. Odbij to. Nie, nie odbiłem. Co jest grane? 2-4 przegrywamy.
A few moments later.
Uuu. Dobra, punkt zdobyłem. Yo, punkt zdobyłem. Ale jestem dobry w tą grę. Dobra, lecimy. Pyk. Najmocniej. I teraz wyskakuję. Nie, za wolno. Ty, znowu zdobyłem punkt. Ej, ja jestem jakiś dobry w tą grę strasznie. Dobra. Wrzucamy. Pyk. Najmocniej. Nie, nie tam poleciało. Nie. Na out wybiłem piłkę.
Uuu, ale mocno. Ajajaj, ale ja faul zrobiłem, że jakby, że wyszedłem na pole, a nie można tak robić. Bierzcie to. Bierzcie to. No nie, no wy nie ogarniacie. Czemu nikt nie wziął tego? Tak, zdobyłem punkt. Vlad X1 scored. Dobra, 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 ugotujemy. Jeszcze jest szansa. Dobra, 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 chyba za słabo. Nie, jest dobrze. Nie. Nie. Dobry chłopiec. Nie. Nie. Jakie to jest gówno. Mogę jakoś mocniej to robić? Dobra, match point. Nie, no my to przegraliśmy. Nie ma szans. O, no jest spoko. 18-24. Nie ma szans we trójkę to wygrać z nieogarniającymi ziomeczkami. Mocno uderzyłem w sumie. Ty, prosto na linii, prosto w rogu. To było takie absolutne kino. Dobra, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Nie! Weź to proszę ktoś. On serwuje. Ej, drabina tu jest. Ej, mogę tam się wspiąć? Nie wiem, czy mogę się wspiąć. Dobra, serwuj. Serwuj. Nie, faul. Już jeden punkt straciliśmy, teraz oni serwują. Serw? Wyszło, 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 git. Spoko jest, spoko jest, może być. Dobra, serw. Mocne to było. 2-1, wygrywamy to. Wygrywamy to, spokojnie. Dobra, serw. Odbili. Q. Odbij. Nie! On nie odbił. On musi się popisywać, on musi jakoś tak wyskoczyć, wiecie, tak ładnie. Pół uderzyć, wiecie. Się popisać. Zamiast tego, żeby normalnie. Do góry. No uderz ktoś. Uderz ktoś! No wy nie ogarniacie. Czemu ja odbijam do góry, a nikt nie bierze to? Uhuhu. Ale asystę zrobiłem. Ja tak uderzyłem, a on jeszcze raz. Ale my gotowaliśmy we dwójkę. Dobra, serw, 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 serw.
Udasz. U. Zapomniałem, że coś takiego istnieje. Nie! Trzy osoby wyskoczyły do tej piłki. Gra nie złapała żadnej. Nie wiem, 9-9. Nie wiem, czy jest dobrze, czy źle. Serw. A, sfaulował. Dobra, spoko. A, dla nas punkt, bo on wybił jakby poza linię autu. Ja mam w ogóle numer 10 na koszulce. 10 jak Messi, czyli jak nie GOAT, bo GOAT to Ronaldo. O, dobra, spoko. 12-9. Ktoś do nas dołączył. Ludzie mocno tutaj serwują, widzę. Tu low. Uhuhu. Ale asystę dałem. Dałem asystę i ona tak potężnie zrobiła to. Nie, proszę, wyleci. Wyleciało, jak? Jak to tak zadziałało? Co jest grane? O, zmisował serw, dobra, nice. Dobra, przyjęcie, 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 serw. Nie, nie złapałem. Co to jest w ogóle? Ojej, oj, on mocno to podał. Wziąłem, bierzcie ktoś. Dobrze. Ej, to leci do góry. Nie! A nie, dobrze dla nas, bo wyszło. Dobra, serw u nich. Teraz już się runda kończy. Przyjmuję. Dobrze. Nie. Dobrze. Odbij to. Odbiłem. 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 Na linii. Zostaw. No ty jesteś głupi. Nie. On jest głupi. On jest full po prostu głupi. Jak to wyleciało na aut, po co ma brać to? Dobra, sfaulował to. Dobra, dawaj, gotuj, gotuj, gotuj. Hu, hu, ale poleciało. U, dobrze. Ale zasystował mi ktoś. Level 4 mamy. U, jest coraz dobrze, jest coraz lepiej. Zaraz już dogramy to. I dobra. Dobra, u nich... A nie, to nasz, to mój wywalił. Z mojej drużyny. Dobra, ich serw. Nam pozostaje 7 punktów do wygranej. Serw?
Nie! Oni nie umieją grać w tą grę. Ja gram po raz pierwszy, a gram lepiej. Surf. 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 Dobrze. Nie! Nie miałem w ogóle czasu reakcji, żeby to zdążyć odbić. Surf. 21-18. Surf. Nie! Czemu ja tu nie odbiłem? Wyskoczyłem i kliknąłem spike. Tak o, kliknąłem, no. Dobra, to jest głupie. Nie. A dobra, wybił. To jest lepiej dla nas. Dobra, dobra, dobra. Trzeba w ogóle pilnować, żeby... Że jak to wychodzi, to po prostu nie dotykamy tego. Uuu, ale mocno uderzył, ale to wyszło, no. Trzeba kontrolować. Dobra, dobra, dobra. Serw. Serw, serw, serw. 3 punkty. Sfaulował! 2 punkty! Ej, możemy to wygrać. U nich jest jakieś 6 osób. I oni przegrywają. Dobra. Wyskok. Uderz. Dobrze! Ostatni punkt, ja to zdobywam. Patrzcie. Dobra, serwuję, podbijam do góry. Trochę tak do przodu piłeczka i pyk. Wyskok i uderzenie. Nie. Nie. Nie zdążyłem tam przybiec. Match point, dobra, dobra, dobra. Jak teraz ugotujemy, no to jest git. Dobra, jak to byłem ogień. Tak jest, wygrałem to. Wygrałem, to jest. Tak, stoję tutaj, widzowie. Dobra, widzowie, super gra w siatkówkę. Jeżeli będzie 67 łapeczek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z tej gry. Nara.